Czy pragniesz osiągnąć możliwie najwyższy stopień odpowiedniej dla Twego stanu doskonałości i świętości?
Tak, pragnę.
Czy pragniesz, aby nie tylko to, co wielkie i większe, ale co wręcz największe, było przedmiotem Twoich dążeń?
Tak, pragnę.
Czy pragniesz oddawać wszystko do mojej dyspozycji?
Tak, pragnę.
Czy pragniesz swoim życiem, postawą i codziennymi wyborami udowodnić mi przede wszystkim, że mnie rzeczywiście miłujesz?
Tak, pragnę.
Czy pragniesz poważnie traktować swoje postanowienia?
Tak, pragnę.
Czy pragniesz zdobywać poprzez wierne i najwierniejsze wypełnianie swoich obowiązków wiele zasług i oddawać je do mojej dyspozycji?
Tak, pragnę.
Czy pragniesz przynosić mi pilnie Twoje wkłady do kapitału łask?
Tak, pragnę.
Czy pragniesz prowadzić gorliwe życie modlitwy?
Tak, pragnę.
Udowodnijcie mi przede wszystkim, że mnie rzeczywiście kochacie. Nie martwcie się o spełnienie waszych żądań. Ego diligentes me diligo.